Jak prawdziwy Mikołaj! Nie śpi! Śpi, wracaj do spania! Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Break-In i dzisiaj, słuchajcie, wyszedł update. Zobaczcie, wesołych świąt. Także musimy znaleźć misję. O, zobaczcie, dostarcz 5 prezentów do tego domu. Jeszcze jest easy, więc idealnie, idealnie na początek mamy dostarczyć 5 prezentów, pewnie takich jak tutaj, bo wcześniej ich nie było. Zobaczcie, mamy czapkę Mikołaja, później będziemy mogli mieć cały strój Mikołaja. I to będzie epicko wyglądało. Także czemu są dwa prezenty tylko? <laughs> Dostarcz 5 prezentów, tymczasem Skrimi dostał 2, nie? Czy one są tu? Co to są za domki? Tego nie pamiętam zbytnio. Gdzie są te prezenty? Czy one są jakoś pod ciężarówką czy coś? Jak ja mam je dostarczyć, skoro... Halo, ich tu nie ma! Czy one gdzieś poleciały? Nie no, super. Nawet gra mi nie daje być dobrym człowiekiem, tylko muszę kraść. Znaczy i tak, i tak bym coś ukradł, tak? Przy okazji za te prezenty. Ale nie aż tyle. Weźmy te dwa prezenty. Załóżmy, że dwa im wystarczą i musimy mieć taktykę. Weźmy drabinę, jak prawdziwy Mikołaj. To nie tak, że prawdziwy Mikołaj inaczej to robi pewnie. Bierzemy przeogromną drabinę. Uj, zobaczcie, okno jest otwarte. Nigdy z tej drabiny nie korzystałem, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie działać. Dobra, teraz wspinamy się. Wspinamy się. Czemu ona się rusza? Czemu ona się rusza? Nie ruszaj się! Skacz! Skacz! O! Co się stało? Co się... Jesteśmy! Czy tu są ludzie w ogóle, bo jest mega cicho. Dobra, ale musimy znaleźć chyba... Prezentu nie wziąłem! <laughs> Jakie mam dać im prezenty, skoro... Nie, no nie wiem. Na strychu wcześniej były prezenty, zobaczmy, czy teraz są na strychu prezenty. Nie ma prezentów na strychu, ale jest safe. Safe możemy wziąć. No bo jest na strychu, tak? Na pewno z niego nie korzystają. Zrzucamy safe na dół. Musimy wymyślić jakiś inny sposób, żeby wejść do domu, żeby dzieci... Czemu to jest kamera? Żeby dzieci nas nie zobaczyły. Tutaj też nie... Ktoś tam jest! Gra na komputerze chyba. Tu jest zamek, więc tu nie wejdziemy. Tu też jest zamek. Tu jest kamera i tu jest kamera. Mamy problem, widzowie. Muszę jakoś zdemontować. Tutaj nie wiem, tą szybę da się zdemontować, nie da się. No powinni Mikołajowi zostawić otwarte. Co prawda jestem samozwańczym Mikołajem. Świąt też jeszcze nie ma, ale trudno. Okej. Tutaj wejdziemy. Gdzie? Co? <laughs> Prezent poleciał! Gdzie on jest? Tu jest! No po czymś takim to wątpię, że ten prezent jest cały. Wejdę jakoś po tej drabinie. Wrzucę ten prezent do środka. Udało się, jeszcze jeden wezmę od razu. Okej. O!
Przepraszam! No nie no, ale on zobaczy teraz, że Mikołaj mu wchodził do domu i zobaczy te prezenty. Zobaczcie, wszedł do łazienki przed chwilą. Okej. Poszedł sobie, poszedł sobie, nie mogę wejść przez ten prezent. Okej, udało się. I teraz bierzemy po cichu. Nikt się nie skapnął, że dostarczam prezenty. Po cichu dostarczamy prezenty. Czy on poszedł spać? Słyszę, jak ktoś śpi. Okej, gdzie tu jest choinka? Tu jest choinka! On tu śpi, dobra, po cichu, po cichu, po cichu, po cichu, bo się obudzi. I zobaczcie, tak właśnie Mikołaj wchodzi, zostawia po cichu prezenty. Mamy dwa dostarczone, nie wiem, co się dzieje z tą kanapą. O! Co? Wstał, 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 wstał! Nie! Utknąłem, za gruby jestem! W drzwiach utknąłem! No przesuńcie się! Nie mogę przejść! Jest! Udało mi się, udało mi się, udało mi się, uciekam, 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 uciekam. Nikogo tu nie ma! Wydawało ci się. Czy on pójdzie znowu spać? <laughs> Poszedł spać, tylko zapalił światło. To jest obrona na duchy. Ej, bez kitu. A, bo te drzwi w tą stronę się otwierają. I w zamian za to oczywiście ten głośnik się na przykład ruszał, więc... O! Znowu wstał! Znowu tu idzie! Szybko, szybko, otwierać drzwi, otwierać drzwi. Zabieramy ten głośnik w zamian za prezenty. Albo wiecie co, bądźmy dobrym Mikołajem. Zostawmy mu ten głośnik. Weźmy zamiast tego samochód. Jezu, jestem najmilszym Mikołajem na świecie. Pozbywam się jego wszystkich problemów. I jedziemy! Także zarobiliśmy 17 tysięcy dolarów. Dostarczyliśmy też dwa prezenty. Czy dostaliśmy jakiś poziom? Nie. A, bo to jest ilość misji, czyli trzeba wykonać 9 misji, żeby odblokować to. To po co ja dostarczałem te dwa prezenty? Musimy wziąć inny pojazd do tego, bo ta ciężarówka się kompletnie nie nadaje. Weźmy, nie wiem, jeepa. Weźmy jeepa, zwykły jeep. Mikołaj jeździ teraz jeepem, tak? Okej, tym razem mamy trzy prezenty. Mamy wszystkie potrzebne narzędzia do włamania się, znaczy rozdania tych prezentów. Kuchnia jest zapalona. Tam są drzwi otwarte, więc ktoś chyba jest na zewnątrz. Musimy dostarczyć tylko trzy prezenty. Poczekajcie, wezmę wszystkie na raz. Okej, jeden, drugi. Przejdźmy tędy. Tu jest otwarte okno, ale drabiny nie mamy teraz. Mamy za mały samochód jak na drabinę. O, tu jest choinka, jest otwarte okno. Przecież to jest genialne. Dobra, po cichu. Po cichu, Skrimi. Proszę bardzo. Wkładamy jeden, wkładamy drugi i wkładamy trzeci prezent. Zobaczcie, dostarczone są wszystkie, ale musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Weźmy, ukradnijmy choinkę.
Ktoś to przemyślał i się nie da ukraść choinki, jest za duża. I nawet jakbym chciał, to nieważne co zrobię, nie da się jej ukraść. I w zamian za te prezenty oczywiście robimy to samo, bo muszę mieć pieniądze na te prezenty, tylko to jest maksymalna waga przekroczona. I tak bierzemy to na pakę. Przecież się idealnie mieści. I zobaczcie, powinna być pierwsza misja zaliczona. Można czapkę kupić. Mamy czapkę Mikołaja wyposażoną. Dobra, i teraz szukamy kolejnego challenge'u, nieco cięższego tym razem. O, zobaczcie, do tej wielkiej willi trzeba dostarczyć. Przecież to będzie koszmar. Ale do willi trzeba się nieco bardziej przygotować, tak mi się wydaje. Weźmy tak, zamiast tego weźmy coś takiego i prawdziwy Mikołaj zawsze ma worek. Poczekajcie, czy będę mógł to do worka wszystko włożyć? Wszystkie te prezenty? Okej, zaczynamy! Bierzemy latarkę, bierzemy młotek, bierzemy worek i uwaga, teraz najważniejsze. Czy mogę włożyć... Nie działa ten pomysł! To teraz może być tak naprawdę dużo ciężej. Weźmy, <laughs> a da się tak wziąć. Weźmy ten prezent ze sobą, razem z tymi świetnymi narzędziami. Trzeba znaleźć choinkę. Gdzie może być choinka? Choinka zazwyczaj jest gdzieś w głównym pomieszczeniu, w jakimś salonie. Zapalmy latarkę. Czy tu jest choinka? Jest tam choinka! Te okno trzeba będzie otworzyć. Tak, tak, o. Właśnie w ten sposób, o, zniknęło. Wszyscy się tam zejdą, ale nie zobaczą nadal prezentów.
3 hours later.
Okej, poszli sobie i uwaga, wkładamy wszystko. Czekajcie, teraz choinkę będę mógł wynieść. Ktoś tu zapalił światło, albo samo się zapaliło, to w sumie nawiedzony dom jest. I dostarczamy ostatni prezent. Ja też jestem ciekawy, ile ta choinka jest warta. Poczekajcie, przejdźmy tędy, bo nie mam zbytnio narzędzi, żeby się tu włamać. Tutaj nikogo nie ma. Otwieramy szybko główne drzwi. <laughs> Wyobraźcie sobie Mikołaja, który wam kradnie choinkę. I uciekamy do domu. $100 jest warta choinka. Zobaczcie, układ domu się zmienił. Czy choinka jest nadal w tym samym miejscu? Czy teraz jest gdzie indziej? Mam znowu znowu w tym samym miejscu jest. Nie no, proszę was, proszę. <laughs> Rozbijamy okno! To będzie proste, zaraz będę profesjonalnym Mikołajem, nie? Jak już zdobędę strój, to ludzie nie będą się nas bać. Tutaj mamy już dużo większe wyzwanie, 3,5 gwiazdki, 3 prezenty i w środku ponoć jest dużo ludzi. Dzień dobry, jestem Mikołajem, pani Kamero, przyszedłem dostarczyć prezenty.
Albo poczekajcie, niech oni wyjdą, bo zobaczcie, będą zdziwieni, że przyszedł do nich Mikołaj i zobaczcie, otwierają drzwi z każdej strony. Spokojnie, spokojnie, proszę się nie denerwować. O, drzewo mnie uratowało. Okej, i uwaga, wchodzimy przez otwarte drzwi. O, tu też jest kamera! Tu też jest kamera! Szybko, szybko, do choinki, do choinki. Odkładamy prezenty. Uciekamy stąd, uciekamy stąd jakoś. Ja sobie tędy otworzę drzwi. Okej, dobra, po cichu, po cichu, nie ma tu nikogo. Dwa prezenty dostarczone. Jezu, bycie Mikołajem jest trudne. W dzisiejszych czasach to każdy powie, że jesteśmy złodziejem, my jesteśmy dobrym człowiekiem. No nie no, musisz tam siedzieć. Co on robi? Prezentu nie dostałeś pewnie. Zobaczcie, on nie dostał prezentu i jest smutny. A to jest prezent dla niego. Zobaczcie, ma czerwoną czapkę. Prezent jest czerwony. To musi być prezent dla niego. Czemu on klaszcze? Chyba mnie zobaczył. <laughs> Okej, spowodowałem, że wyszli. Wszyscy wyszli, wszyscy wyszli. Szybko, szybko. Podkładamy prezent, podkładamy prezent. O! Nie, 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 nie! Jestem Mikołajem! Jestem Mikołajem! Młotek, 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 młotek! Jestem Mikołajem! Mikołajem! Jestem <laughs> tylko Mikołajem. No i teraz będziecie moimi niewolnikami, nie? Zostajecie elfami. O nie, wstają! Nie ma młotka! Nie ma młotka! Stary, poczekaj, poczekaj! Nie! Dobra, uciekamy, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Dostarczyłem prezenty, dostarczyłem prezenty. Możemy sobie odblokować już twarz Mikołaja. Niby jest, ale tak naprawdę jej nie ma, bo na razie w ten sposób mniej więcej wyglądamy. Musimy tą twarz zaznaczyć. Okej, zobaczcie, jak wyglądamy. Mikołaj po ucieczce z więzienia. Ja chciałbym coś teraz mega ciężkiego. Mega ciężkiego, gdzie trzeba dostarczyć prezenty. A poczekajcie, przecież można zmienić. Czy na statku też będzie choinka na przykład? Zobaczcie, na statku też jest choinka. Tylko nie wiem, jak ja te prezenty mam tam dostarczyć. To jest jakiś koszmar. Ale wskoczmy tu. Zobaczmy, co tu się dzieje. Tu nie ma choinki. Weźmy te dwa prezenty i <laughs> trzeba je jakoś tam wrzucić. Nie! Nie, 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 nie. Jeden wypadł. Jakie fale w ogóle tu są nagle? Przecież te fale są przeogromne. Czemu tam jest... Myślałem, że to królik z długą szyją. Nie wiem co to, ale to jest jakiś kran chyba. Ale teraz już nie możemy dostarczyć tych prezentów, bo one są gdzieś tutaj pod wodą. <gasps> Co to jest? Czy mogę naprawdę kupić porzucony dom? Wow! 5 gwiazdek w porzuconym domu, co tam? Duchy grasują? Nie widziałem tego kompletnie, ale weźmy to. Chociaż nie, poczekajcie, weźmy nie 5 gwiazdek, tylko weźmy tam, gdzie trzeba dostarczyć prezenty, bo jesteśmy Mikołajem i zobaczmy, czy będzie gdzieś, gdziekolwiek, chociaż misja z prezentami, nie ma takiej misji. Okej, wbijamy, ponoć to jest mega ciężkie, dlatego drzwi się same na nasz widok otwierają, takie to jest ciężkie, 5 gwiazdek. O, kamera tu jest! Chociaż nie wiem...
<laughs> Nie wiem po co, nawet worek tu jest, żeby pakować rzeczy sobie, okej. Niech będzie. Otwieramy so... Czemu tu jest człowiek, a nie tu manekin? <laughs> Także to jest chyba level testowy. Przechodzimy do rozdawania prezentów. Wchodzimy po cichu do domu. Okej. Nie no, kolejny, no nie wierzę. Jeszcze go tak śmiesznie ciągnę. <laughs> Po schodach. Kamera jeszcze <laughs> nagrała, jak go wynoszę. Nie! Nie dostarczyłem wszystkich prezentów, nie dostarczyłem. No trudno. Mamy 15 tysięcy dolarów przynajmniej. Mamy kolejny dom i tutaj mają od razu choinkę. Czemu na środku stoi choinka? Wy też tak macie w swoich domach, że stawiacie przy wejściu choinkę? <laughs> Ale wyobraźcie sobie, że idziecie sobie chodnikiem, na spokojnie. Idziecie, normalnie idziecie i was kamera nagrywa i mówi, że jesteście złodziejem. Jakiś typo randomowy za mną idzie, no to przecież on wygląda jak jakiś gwałciciel. Poszedł sobie, obraził się. Stacja benzynowa 24/7. Zobaczcie, jest otwarta, ale nie mogę tędy przejść. O! Dzień dobry! Czemu on jakieś dziwne rzeczy pokazuje? Musimy rzucić te prezenty zanim... <laughs> Nie tak! Mocniej tak. Okej, jeden jest dostarczony. Stary, nie przejmuj się. Ja tylko tutaj rzucam. Okej, jeden. Okej, prawie. <laughs> Że on mnie nie zauważył, to jest dziwne. Jeszcze jeden gdzieś tu prezent powinien być, bo jest napisane, że musimy 5 dostarczyć, a ja chyba 4 tam rzuciłem. Okej, mamy tutaj. Mam nadzieję, że on niedługo wstanie, bo będę musiał poprawić te prezenty. Ten jest jakiś ciężki, co on tam ma? Przecież się rzucić nie mogę praktycznie. Musimy coś zrobić w tym miejscu mniej więcej, żeby on zwrócił swoją uwagę albo na górze, gdzieś na górze. Gdzieś na górze zrobimy jakąś rozwałkę, typu wyjdźmy najpierw, okej. O! Właśnie w ten sposób! Nieumyślnie, co prawda. I on teraz pójdzie po schodach na górę, a my w tym czasie bierzemy prezenty i wkładamy wszystkie na miejsce. Szybko, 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 idzie, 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 idzie. Bycie Mikołajem jest stresujące. I nic nie ukradłem, zapomniałem w sumie. Jest problem, rzuciłem prezent tamten za daleko. Ten gra na perkusji, bez tych patyczków, więc musimy jakoś po cichu, po cichu wziąć ten <laughs> prezent. On się tak wczuł, że nie zauważył nic. Uciekamy. Uciekamy. Zrobiłem ostatnią misję. Ostatnią misję, która odblokowywuje wszystko. I teraz, zobaczcie, mamy odblokowane renifery, mamy odblokowany cały strój Mikołaja, więc ludzie już nas nie będą podejrzewać o jakiegoś dziwaka. Nie, można być pudłem? <laughs> Nikt by się nie skapnął. Bierzemy te rzeczy wszystkie, okulary, żeby przypominać bardziej Mikołaja, tylko nie ma takich specyficznych. O, te są idealne, te są idealne, okej. Zarost już mamy, włosy mamy, nic już nie a buty, buty, buty jeszcze, chociaż butów nie ma specyficznych. Weźmy takie żółte, bo przypominają trochę Mikołaja. I zobaczmy, czy są rzeczywiście tutaj renifery. Nie ma tutaj. Gdzie one? O, tu są! Zobaczcie, można po prostu odblokować je. Mamy tyle miejsca, więc nawet z szyją ruszają się. Nie wiem, jak są przypięte, co prawda, ale niech będzie. Można auto nawet ukraść. I teraz postąpimy mega realistycznie. Mega realistycznie, jak prawdziwy Mikołaj. Worka tego nie potrzebujemy. Potrzebujemy drabinę na pewno. I teraz uwaga! No nie mogę się po prostu doczekać. Jak to będzie wyglądało? Czy będziemy lecieć? Zobaczcie, one spały i przylatujemy pod dom. Myślałem, że będzie jakaś animacja, co prawda, ale niech będzie. Gdzie są te prezenty? Tu są prezenty. Gdzie jest drabina? Nie wiem, tam jest drabina. Ale użyjmy najpierw tego i jako, że nikt nas nie będzie podejrzewać, bo jesteśmy cali ubrani w Mikołaja z jakimiś dziwnymi narzędziami do wspinaczki, ale to już nieważne. Nasze renifery są po prostu leniwe i nie chcą podlecieć pod komin. Usuwamy <gasps> Zapomniałem, że jestem Mikołajem. <laughs> I nie muszę usuwać kamery. Jeszcze raz, wbijamy się. Ale to fajnie działa. Wow! Ej, to jest dobre! Ale to jest dobre! Wspinamy się! Nie! O, spadło! Wspinamy się na samą górę, już nie potrzebuję tego. I zobaczmy, gdzie tu jest komin jakiś. Tylko tu chyba nie ma tu komina. Jezu, z tymi nowoczesnymi domami nawet Mikołaja nie mogą wpuścić. Stary, gdzie wy macie ten komin? Nie no, ja do niego wejdę, bo nie wytrzymam zaraz. Nie no, w tej grze nie można być Mikołajem. Tutaj elfy trzeba porywać. To jest dramat. Wstawajcie, zaraz lecimy, tylko poczekam i zobaczę, czy on może wyjść z tych sań. O, ucieka! Wsiadaj, wsiadaj na renifera. <laughs> Krzysiu, opiekuj się nim, żeby nie zadzwonił po policję, to jest najważniejsze. Bierzemy prezenty, prezenty i tak trzeba dostarczyć, bo ci nowocześni ludzie nie wierzą w Mikołaja i tak to właśnie wygląda. Myślą, że ktoś się im włamuje do domu i młotka muszę przez nich używać. Okej, mamy otwarte okno, ktoś nam zostawił na pewno otwarte okno. O! Policja! Jestem Mikołajem, jestem Mikołajem, nie strzelajcie! No nie, no nie, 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 poczekajcie, porozmawiajmy. Porozmawiajmy! No nie no, porozmawiajmy, bo porozmawiamy inaczej. Nie działa to na mnie. <laughs> Widzowie, widzowie.
Poszliśmy do więzienia. Okej, czy on ma komin? Czy on ma komin? Chyba nie ma komina. No nikt tu nie ma komina, naprawdę. Zobaczcie, jak prawdziwy Mikołaj po cichu dostarczamy. <laughs> Nie wiem, jak on dziwnie śpi trochę. Dostarczamy prezenty. Śpi, gwiazdeczko moja, z otwartymi oczami, co prawda. Czemu ręka ci z ciała wychodzi? Niech się przytuli do kwiatka. O! O! Nie, nie, nie! Jak prawdziwy Mikołaj! Nie śpi! Śpi, wracaj do spania! <laughs> Dobra, spadam stąd. Wychodzimy stąd, widzowie. Wstawaj, Krzysiu, lecimy. <laughs> O! Zobaczcie, wstają! I uwaga, jesteśmy z powrotem. 7000 zarobione za nic. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!